Cześć, tu bambuczka. Zobaczymy, kogo pierwszego zaciacham moim nowym mieczem, a tym blade'em, nożem serduszkowym. Za Chromasita dostałam H D Blade'a. Patrzcie, jaki słodziutki i pasujący. Iły? Ciekawe, kto będzie pierwszą ofiarą.
Ja zbieram cukierki, dajcie mi żyć.
A nie masz przypadkiem dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem?
Ale nie, bo to się nie zapisuje, w sensie jak kupisz, to ci się te cukierki nie zapisują i masz je od nowa, tak jakby masz zero, jak kupisz.
Jajko z pierwsza zabita. No niestety, tak dobrze grała.
Nie, ja po, ja, ja po prostu zostałam stargetowana, a Seba się ukrywa w diamencikach.
No, w diamencikach się ukrywam.
Jestem sześćdziesiątą, wiem, wiem, wiem. Mm, Czuję się, jestem dumna.
W takich jednych diamencikach się ukrywam.
Ja
Tam gdzie są takie, tam gdzie są takie dwa diamenciki. O.
lubię mandaryny.
I taki melon z twarzy.